Na gali Suzuki Boxing Promotion mam okazję spotkać trenera kadry juniorek i kadetek Kamila Gorząda. Kamil, na początku zapytam o galę. Ten pomysł sam promowania młodzieży, jak ty odbierasz?
Nam się bardzo to podoba, bo te dzieciaki nie mają gdzie się pokazać. Tutaj dają im świetną do tego okazję. Naprawdę walki stoją na wysokim poziomie. Mi się bardzo to podoba i naprawdę jest na co popatrzeć.
Jest taka trampolina do tych większych walk, do rozpoznawalności. Też tak to czujesz?
Jest takie coś, że te dziecioki zaraz będą seniorami, przynajmniej te juniorzy, którzy teraz zaczęli, więc niech się przyzwyczajają już do takich dużych gal, dużych występów, bo za niedługo może w tym Suzuki będą w tych starszych rocznikach boksować.
No i teraz muszę zapytać o niedawny powrót z Drakuli, czyli z Bułgarii, z Rumunii.
Rumunii.
Boże, z Rumunii mi się turnieje mylą. Powrót z Rumunii, no wielki sukces. Bardzo szeroką kadrą tam pojechaliście. Juniorki, kadetki, łącznie 25 osób, 27 osób.
7. Tak.
To jest raczej niespotykane.
No my, tak jak mówiłem, my każdemu dajemy szansę i chcemy, żeby każdy się pokazał. Zawodniczki, mówię, to jest początek roku, my nikogo nie skreślaliśmy. Wzięliśmy jedynki w niektórych wagach dwójki, tam gdzie była rywalizacja. I mówię, i dziewczyny pokazały się z bardzo dobrej strony. Mi się podobały szczególnie kadetki, te młodsze roczniki też, które wiadomo, że na tą chwilę się nie łapią, żeby być tymi jedynkami w tym, ale wiem, że za rok na pewno już będą mocnym wzmocnieniem naszej kadry. Fajna jest ta płynność przechodzenia z rocznika do rocznika i ja uważam, że to będzie miało dobry wpływ na nasz późniejszy sukces.
No ale sam turniej, przypomnij, ile zdobyliście medali.
25 medali zdobyliśmy, ale mówię, to wszystko zasługa dziewczyn, naszego zespołu. Dziewczyny,
Czyli tak skromnie, z tego turnieju tak skromnie było, 25, tylko 25 medali.
bo my chcemy więcej, nie? Bo mówię, takie turnieje są fajne, ale mówię, to był pierwszy turniej, następny będzie mocniejszy, następny mamy w Budwie za 7, za 10 dni. 13 zaczynamy w Budwie, tam jest mocniejszy turniej. Kadetki jadą do Włoch na trójmecz, więc tam zrobią 3 walki, później wrócą na 5 dni do domu i jedziemy do Azerbejdżanu znowu na mocny turniej. Także mamy bardzo pracowite te półrocze.
A ja będę z uporem maniaka wracał do Rumunii, bo nie dość, że zdobyliście bardzo wiele medali, zajęliście zarówno kadetki, jak i juniorki pierwsze miejsce.
Wywalczyliśmy dużo złotych medali, to nam się udało, bo po 10 medali.
Chyba 6 i 4, tak mi się wydaje. Teraz bym musiał liczyć. Ale no fajnie, no mówię, fajnie wyszło to, że to dużo dziewczyn zasługa też.
I to też warto podkreślić, że naprawdę tam było wielu uczestników. Tam było ponad 300 chyba 50.
361 zawodników by było z 25 państw. No dziewczyn było mniej obsadzone ten turniej, było dużo Rumunek, gospodarzy, prawie trafialiśmy większość na Rumunek, ale też rozbiliśmy kadrę Ukrainy, to nas bardzo cieszy, bo wiadomo, że Ukraina mocno stoi, a dziewczyny pokazały, że mogą wygrywać z nimi, więc to i tak fajnie wygląda.
Czyli teraz mocne przygotowania w Cetniewie, tam już trwa obóz.
W Cetniewie tak, jest obóz juniorki z seniorkami, także słyszałem, że seniorki przegrywają, co mnie bardzo cieszy. I także ja jestem dobrej myśli, jeśli chodzi o te dziewczyny, naprawdę o każdą kadrę kobiecą.
No i za chwilę ten mocniejszy start w Budwie, tak?
Tak, tam liczę, tam też również biorę 14 dziewczyn, więc też jedziemy dużym składem. No i to już będzie taki ostatni sprawdzian tak naprawdę przed Mistrzostwami Europy. No i podejmiemy decyzję, kto pojedzie. Dziewczyny oczywiście wszystko wiedzą, tam jest, my nic przed nikim nie ukrywamy. Te, co słabiej wypadły w Rumunii, mają jeszcze jedną szansę, żeby się pokazać i tyle. My mówimy, że no, my ciągle to powtarzamy, nie trzeba wygrywać walk, tylko trzeba się pokazać z jak najlepszej strony.
Można powiedzieć, że początek roku bardzo, bardzo udany, a to dopiero początek.
Tak, początek roku udany dla całej żeńskiej kadry, no bo seniorki też, nie oszukujmy się, robią super wyniki.
No coś tam robią.
Seniorki idą, my to odwrotnie, my depczemy im po piętach, niech one wiedzą, niech nie śpią spokojnie.
Starają się nadążyć za wami. Tak jest, niech się spokojnie, serdecznie Ci gratuluję, no i trzymam mocno kciuki za Budwę.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia.